Ach, w wcześniejszej bitwie nas pokonali. Ale my teraz wygramy. Tak, wojsko? Tak, tak! No na pewno są przygotowani. A gdzie auto jeszcze z innymi wozami? Znaczy się żołnierzami. O, tam jedzie. Żołnierze, wysiadać! Dobrze, idźcie tam się ustawić do wojska. Dobra, jedź auto. Dobrze, możemy atakować, ale musimy na chwilę zaczekać, bo tam na granicę wojsko wchodzi. Ha. Dobrze, że pracujemy razem, że mamy teraz tu zbudowaliśmy granicę. <laughs> Ale to miejsce będzie w ogóle taką granicą do końca, że nas nie potrzymają. No my przecież mamy takie wojsko. No tak, nas nie pokonają. To są... Coś ja chyba tam z daleka widzę. O, w dupę. Co? No nie. Ameryka! Co? Ameryka? Szybko zamykamy bramę. Dobra, jest zamknięta. Będziemy musieli strzelać granatami. Żołnierze, możecie tu iść pod bramę? Dobrze. Strzelać! Tra, ta, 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 piu, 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 tra, pa, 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 tra, piu, piu, piu. Czołg, strzelaj! Dwóch dostało! Trzeba strzelać! Tra, piu, piu, piu. Rzucam granat! No nie! Czołgu, strzelaj!
A, uciekajmy! Teraz przegięli! Strzelam! Strzelajcie! Tra ta ta ta! Tra ta ta ta! Niemcy, strzelać! Tra ta ta ta! Piu, piu, piu! Tra, piu, piu, piu! No nie! Jednostka! Szybko! Chodźcie tu! A już są. Szybko! Władować kulę armatnią! No nie, przegrywamy, musimy uciekać! Tak, uciekamy! Strzelam! Uciekajmy! Przejadę tutaj! Wygraliśmy! Tu, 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 tu. Tu, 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 tu. No naprawdę przeginęli. Tak. Teraz musimy im dać słodką nauczkę, że zajęli naszą granicę. Niech nie śpiewają tej głupiego hymnu, bla, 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 bla. Pożałują. Jeśli wam spodobał się odcinek, to zostawcie suba, lajka i może jutro, albo dzisiaj jeszcze, żartuję. Jutro będzie wlatuje nowy odcinek, może. No. I jak wam powiem, to ja to nagrywam późno. Chyba jest któraś 22. No, ale w ogóle polecam. Oglądajcie moją serię. No. I pa!